Hej miśki! Dzisiaj będziemy oglądać kolejny odcinek naszego ulubionego programu Shame czy Shame i nawet <laughs> dzisiaj złapałam się na tym, że w wyszukiwarce playera nie chciałam, jakby automatycznie chciałam wpisać Shame czy Shame, a nie Fame czy Shame i się zdziwiłam, że k***a nic mi nie wyskakuje. Afera pocałunkowa. Lecimy. Kinga całowała się z Filipem?
Co ich łączy?
Wyszło na jaw, kto komu się podoba. Między uczestnikami pojawiają się pierwsze, głębsze uczucia. No to już mam flashbacki do hotelu Paradise w tym momencie. Czyli nie tylko Blondino Latino spaja tutaj te dwa programy.
Nasi uczestnicy już nieraz pokazali, że mimo indywidualnej punktacji potrafią działać drużynowo. Czy tak będzie tym razem? Dowiemy się w dzisiejszym odcinku.
jedenasta po jedenastej i jesteśmy rannymi ptaszkami. Już dawno powinni wszyscy latać jak w zegarku, chodźcie!
Odcinek, nie wiem który, ale już któryś z kolei. Oni dalej nie są w stanie opanować dźwięku na tym swoim k***a planie. Mordeczki, ale wiem, że już dawno przestaliście to nagrywać, ale tak na przyszłość. Wiecie, że są takie rzeczy, istnieje. Ludzkość wymyśliła jak mikroporty. Wtedy lepiej słychać trochę. To jest w ogóle, ja wiem, że ja już o tym mówiłam, to jest tak tanio nagrane, to jest jakimś... Ja bym to lepiej iPhone'em nagrała, I swear to God. Te prześwietlenia z tego okna, to jest wszystko takie tej rozdzielczości, takiej wyjętej z szamba. Jestem w stanie się założyć, że jakiś youtuber sto tysięcy subskrypcji, nie, nawet pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji byłby w stanie to zrobić dużo lepiej.
Filip Zabielski, wstawaj! Wstawaj! To jest raz, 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 pompka, co to ma być? Masz chodzić jak w zegarku, lewa, prawa, lewa, prawa, o to chodzi, energia, energia!
Co? Blondina tam stoi i jest like, no, no drzyj mordę, jak potrzebujesz.
Piw, a ty co do ciebie mówię, żołnierzu? Patrzcie na mnie! Już, jazda!
Wstawaj, kurwa! Wstawaj! Która godzina jest?
Wiecie co? Mi się wydaje, że Blondino Latino tak miał taką myśl w głowie teraz, że no jak byłam w hotelu Paradise, to było niezłe zoo. Ale kurwa, tutaj co się dzieje?
Idzie nasz boss sycylijskiej mafii.
Are you lost, baby girl?
Patryk Alvaro. Siemano.
W poprzednim odcinku padł wyrok. Szejmy za karę robią śniadanie fejmom.
A to nie jest tak, że taką karę już oni dostali. Naprawdę jesteście tak aż strasznie mało kreatywni.
Trzeba przyznać, że potraktowali to poważnie.
Idziemy, szukamy Michała. Proszę bardzo.
Dziękuję ślicznie.
I smacznego życzę.
Chcesz herbatki?
Gdzie, gdzie są sztućce?
Jest to naprawdę mega ogromna podłość z jego strony.
Oto aktualny stan punktów.
Hejka, hejka! Witam Was wszystkich, miło Was widzieć ponownie. Przechodzimy do dzisiejszego challenge'u. Dzisiejszy challenge nazywa się Trzy mądre małpy.
<laughs> No to tak mądre by odjął, to by było idealnie do nich pasujące. Tylko zamiast trzy, to jeszcze tak, nie wiem ile ich jest, dziesięć osób. Idealnie by było trafione.
Na pewno widzieliście gdzieś na klawiaturze swojego telefonu trzy małpki, w tym jedna zasłania oczy, druga uszy, trzecia usta. I to wy dzisiaj wcielicie się w te małpki.
Nie wierzę, że oni zrobili dosłownie im challenge na podstawie emotek. Emotek!
Ważną informacją jest to, że dzisiejszy challenge jest liczony grupowo. Więc fejmy kontra szejmy. Zamieńcie się miejscami. Jedna kanapa dla fejmów, druga dla szejmów. Zapraszam jako pierwszą drużynę fejmów trzy osoby, które zostaną wybrane. O, już są wybrane, widzę nawet. Zamknijcie proszę oczy. Otwieram dla was magiczne pudełko. Uwaga, tum, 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 tum. Tutaj, tutaj, tutaj. Michał, gdzie ty mnie tutaj ten? Wybierz jedną rzecz.
Co to się stanęło?
Wiecie, co jest jeszcze pokazujące biedę absolutną tego programu? Te itemy, które im tam powkładali, to nie są jakieś ciekawe rzeczy, to jest k***a taśma izolacyjna, to jest coś, co po prostu ktoś, kto tam robi ten program, wymyślili to dzisiaj, że taki challenge będą im robić i jakiś Maciek poszedł, mm, no dobra, co my tu mamy pod ręką? O, chusteczki do okularów, telefon, myszkę do komputera. A, będzie.
I ostatnia rzecz, już Kinga, nie masz wyboru. Słuchawki lecą dla ciebie.
A to nie jest tak, że to miała być jakaś tajemnica? A nie, dobra, już rozumiem, że jednemu będą zaklejać mordę, jednemu będą zamykać oczy, jednemu będą uszy zatykać. Dobra, to ja jestem jednak durna.
Michał, będziesz małpką, która zakrywa usta. Ty, Paśku, jak widzisz, zakrywasz oczy i Kinga zakrywa uszy. Zapraszam trzy osoby z drużyny Shame'ów. Lecimy. Jest.
Ale to też jest głupie jak k***wa kura, bo oni już wiedzą, co tam jest, więc ci ludzie mają zmysł dotyku, są w stanie jakby przewidzieć, co wyciągają z tego pudełka. Wiecie, że inne w dotyku są nakładki, te opaski, a na przykład taśma izolacyjna?
I teraz, Łukasz, dla ciebie zostały już tylko słuchawsony.
A może to są takie jak dzieciom małym. Ostatnio na TikToku mi się wyświetlają takie TikToki z taką typiarą, co ma małe dziecko i ona tam jemu robi jakieś k***wa zabawy sensoryczne, tam makaron mu wysypuje na przykład na podłogę, żeby sobie tam paćkał w tym makaronie ten dzieciak. Może to są po prostu jakby, wiecie, ktoś w produkcji uznał, że ci ludzie, no zatrzymali się gdzieś tam na rozwoju takim jak dziecko pięciomiesięczne, więc trzeba im taką zabawę sensoryczną wymyślić w takie właśnie macanki.
I mamy przydzielone rekwizyty.
Chciałam mieć zasłonięte usta, bo jestem najlepsza w kalambury.
Pozdrawiam, więc wyczułam, że to jest taśma, że byłam pierwsza, no to...
Michał, muszę cię poprosić o zaklejenie ust.
Jezu, dziękuję, jak dobrze. Wreszcie nie będzie daru tej mordy.
W końcu! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
Jesteś gotowy? Daję ci jedno hasło i twoja drużyna ma trzydzieści sekund na odgadnięcie go. Trzy, dwa, jeden.
Pierwsze co sobie pomyślałem, mówię, o Jezu.
Seks?
Seks. Jezus Maria, Michał Gała, możemy go po prostu dyscyplinarnie usunąć z tego programu?
Seks Seks podczas snu?
Spać? Spać? Tak, jedno słowo. Wstawać? Kłaść się. Kłaść. Kłaść. Leżeć?
Sleep. Nie, seks, spanie.
Ej, to jest naprawdę program kierowany do dzieci takich dziesięcioletnich, prawda? Ja nie pomyliłam się w tym momencie jakoś bardzo.
Ruchy, nie wiem. Ruchy Michała przypomniały mi moje kręcenie hula hop.
Ta, sranie!
Nie było to jakby nawiązujące do hasła, które było, ale no, Michał, dobrze się ruszasz.
Zmęczony, zmęczony, zmęczony. Ból pleców, ból pleców.
Stop!
Ja sama nie wiem.
No niektórzy mówili, że udawałem żabę, no ja, ja twierdzę, że robiłem
Po prostu z siebie pajaca.
Hasło to było...
Seksoholik.
To jest program dla dzieci, które mają pięć lat! Ja wiem, że dobre dupy tam chcą się pierdolić, ale te dzieci, które to oglądają, mają mało lat! Kto na to kurwa wpadł w ogóle? Czy jednak ja się pomyliłam i to jest program kierowany do ludzi dorosłych? Jeżeli tak, to kim są dorośli ludzie, którzy was oglądają? Bo myślę, że potrzebują pomocy.
Nie zdobyłem punktu, niestety nie udało mi się i moja drużyno, wybaczcie mi proszę, pamiętajcie, że ja się poprawię. Poprawię się i wrócę z podwójną siłą. Od teraz Michał wchodzi na ring.
Jakie będzie następne hasło? Morenka?
Superman, moce jakieś, szybkość, bohater, latać, coś, coś jak latać.
Bohater, Bohater,
Batman.
Filip Zabielski tak się ucieszył, że aż musiał zatańczyć. Poczuł się jak na swoim TikToku.
Miałam Batmana, gdzie ja w ogóle zapomniałam, że to jest Batman i pomyliłam się to z Supermanem.
Bra.
Ale na szczęście moja drużyna nie jest tak głupia jak ja <laughs> i odgadli szybko. Bo jestem najlepsza w kalambury.
Pasiek, zakładaj opaskę. Musisz, opisując tylko przymiotnikami, opisać dany przedmiot. Nie możesz powiedzieć, co tutaj się znajduje.
To pewnie będzie znowu jakiś item po prostu wzięty z domu. Nie wiem, łyżka albo papier toaletowy.
A wy musicie po prostu zgadnąć i macie na to minutę. Uwaga, start.
Jest, jest szybko, szybko, jest, dobrze, dobrze.
O, jest to lepkie na końcu.
Ej, a Pasiek to wie, co to znaczy przymiotnik? Bo ja mam wrażenie, że wszyscy się w tym momencie już cofamy w rozwoju.
Nie wiem.
Eee, ma to rączkę, ma to taką rączkę i góra, góra się tak roluje, roluje się góra.
To nie są przymiotniki, do jasnej cholery ci ludzie powinni się cofnąć do szkoły podstawowej.
I jest lepka góra i taki role.
Tymczasem Marti Renti z Blondino Latino.
No tutaj jest fajne takie, no tutaj ten GoPro, zobacz, widzisz, jakie to ma funkcje, bardzo fajne.
Rolka to... Udało się! Fejmy zdobywacie jeden punkt. Gratuluję.
Mnie spotkało opisywanie przedmiotu z zamkniętymi oczami.
Y, to jest... Y, nie takie duże, to jest, czekajcie.
Małe. Jakiej rozmiarów ręki?
Czekajcie, to jest... Jest jakaś, jakaś twarz, jakaś twarz.
Małpka, małpka.
To jest... Y, To jest twarde, to jest, czekajcie, to Jest, to jest jakaś figurka, to jest jakaś figurka.
Miękkie, twarde. Figurka? Figurka małpki.
Figurka małpki.
Figurka czegoś.
To ma takie, takie na końcu.
Na początku, jak tylko dotknąłem, myślałem, że to jest taki dmuchany kurczak, mimo...
Dmuchany kurczak, krasnal ogrodowy. Naprawdę zabawy sensoryczne im się wszystkim przydadzą. Jeżeli oni nie są w stanie gumy od jakiejś ceramiki odróżnić, to naprawdę jest tam ciężko w tym domu.
Mam dla ciebie, Paśku, pięć karteczek. Na każdej kartce napisane jest jedno słowo, które musisz po prostu wypowiedzieć i ruszać ustami.
O Jezu, to bym przebała z kretesem. Nie umiem kompletnie czytać z ruchu warg. Jestem w tym najgorsza na całym świecie.
Tak, żeby Kinga zrozumiała, co mówisz. Na każde słowo macie dziesięć sekund. Nie jest to dobrze, ale macie szansę zdobyć aż pięć punktów, więc jest to sporo. To są pojedyncze słowa, nie są to zdania. Pojedyncze słowa.
Ja mam strasznie trudne zadanie. Muszę zgadnąć, co ktoś do mnie mówi, nie słysząc go. No to jest jakiś absurd. Co?
Co?
Kluch? Karalu?
Carbonara.
Tony Montana?
Róża?
Carbonara.
Ladżimondala.
Znak? Z karty?
Carbonara.
Ladzibolala.
Statyw?
Tak.
Muzyczka pełna napięcia.
Słuchajcie, zdobyliście cztery punkty, nie wyrobiliście się z jednym hasłem w czasie, także cztery punkty dla fejmów. Zasady są takie same, dziesięć sekund na każde ze słów.
To jest dobry crossover epizod. Marti Renti i Blondino Latino. Może ona powinna po hiszpańsku mówić.
Sok? Karta? Justono!
Tak, tak!
Dla kogo przeznaczony jest ten program? Mi się wydaje, że osoba, która pisze te scenariusze, wymyśla te wszystkie rzeczy, to no ona no troszeczkę może mieć
problem ze stulejką.
Tak, tak.
Oczywiście, że
fame.
Shame.
Latino naprawdę, latino, latino, latino boy!
No to co, przechodzimy do wyników, one są już chyba wam dobrze znane.
I co, to jest koniec odcinka już? Nie, to jest jakoś tak dwie trzecie odcinka. I co będą robić dalej?
Szejmy witam w Fejmach! Gratuluję!
Brawo ja, <laughs> brawo moja drużyna i brawo my, Fejmy.
To ja jestem Fejmem, ja, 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 ja.
Brawo! No, jaja!
Oto aktualny skład drużyn Fame i Shame na kolejne dwadzieścia cztery godziny.
Fejmy, słuchajcie, dzisiaj jest piękna pogoda, wy oczywiście macie luz, korzystacie sobie ze wszystkiego po staremu, zapraszamy do wypoczynku. Szejmy, wy oczywiście tam wstępu nie macie. Musicie posprzątać cały salon, tu jest syf.
A to jest jak w więzieniu, nie możecie wyjść na zewnątrz.
To jest totalny syf, podłogi, szafki, wszystko do wysprzątania. No i co, to tyle na dziś. Do zobaczonka, pa!
No siema, przyszłam tu na pięć minut. A i tak zrobiłam więcej niż Klaudia El Dursi przez cały sezon Hotelu Paradise.
Ja wiem, co bym wymyślił, żeby posprzątali wszystkie łazienki w całym domu.
To jest właśnie sadysta, tak się zachowuje.
To bym im dał.
Nie chcę tu być, ale muszę posprzątać, więc widzimy się znowu. Ale następnym razem wygram, zobaczycie.
Wiecie, co ja zrobię z tym mopem? Nie będę sprzątał za to, że nie oszukuję. Takie zwycięstwo to oni mogą sobie za przeproszeniem w dupę wsadzić.
Jak ci nie wstyd?
Wiedzieli od razu, my byliśmy pierwsi, nie wiedzieliśmy, co to jest, czy tam jest na oczy, słuchawki, czy na usta. Musieliśmy przede wszystkim improwizować. Jako pierwsi byliśmy, a co oni zrobili? Dobrali się już odpowiednio, kto co wylosuje.
No to są fakty akurat, sama to zauważyłam. Jest tu wysoce niesprawiedliwie w tym programie. Nie pierwszy raz, to jest odcinek dziewiąty. W żadnym odcinku jeszcze nie było jakiejś sprawiedliwej konkurencji.
Filip z dołu patrzył sobie, co tam jest w tym pudełku, a Blondino z Marti ćwiczyli wcześniej y, czytanie z własnych ruchów warg.
No, no to, o tak, na pewno, o!
I niby, o, że tutaj dwa słowa były i dlatego tutaj nie możemy. To jest takie pierdzielenie i uważam, że to jest niesprawiedliwe zwycięstwo. Ja nie będę wykonywał żadnej kary.
To już jest właśnie początek. Początek tego, kiedy Pasiek zrozumiał, że będzie robił commentary na TikToku.
Uważam, że im się to nie należy i jestem autentycznie zły.
Musicie szczerze, odpo- szczerze odpowiedzieć, która dziewczyna wam się najbardziej podoba?
O, jest jak w podstawówce znowu.
Dna.
Cześć, Patryk nie może jednej, bo Patryk już ma całą listę, nie?
Słuchajcie, inaczej każda dziewczyna jest ładna. Na, na świecie jest kurde cztery miliardy kobiet.
Latino jest mega spoko, ale jednak on jest taki, że lata z kwiatka na kwiatek, tak samo jak Patryk.
Jak to lata z kwiatka na kwiatek? Jak był w hotelu Paradise, to był najpierw z Wiolą, ale Wiola go wchała w dupę.
W sensie nie dosłownie.
Ale wiecie, o co chodzi, zostawiła go. I potem jak się przyczepił do Martyny, to trwał z nią aż do finału. Gdzie on latał z kwiatka na kwiatek? Co to są za wymysły w ogóle z dupy?
A co z Jaśkiem?
Kto to jest Jasiek?
Tak, przyznawaj się.
Kolega, to jest tylko kolega.
Tak, tylko kolega.
Ja widziałam, jaki kolega.
O, takie dziewczyńskie spędzanie czasu, piłowanie pazurów, rozmawianie o chłopakach, uuu, tak jak w amerykańskich filmach właśnie, tak rzeczywistość wygląda.
Ty nie zauważyłeś, że któraś dziewczyna się tak w tobie, może nie, że podkochuje, ale... Co?
Ja wiem.
No, no, dawaj.
No.
To, albo nie, no lepiej, żeby on powiedział.
Nie, bo mnie zawstydzicie zaraz. Nie?
Ja wiem, która.
Nie? Bo to widać, to widać.
Klaudia tak się patrzy na Paśka.
Tak, no.
Blondino Latino tak tą głowę wziął i myśli, k***a, takie mu wspomnienia z Wietnamu się wyświetliły, z tego Bali.
Może ty chcesz udowodnić swojemu byłemu, że co stracił, co?
Mm, też.
Uuu, czy to nawiązanie do Chmielarka?
Ale, ale on wie, co stracił, to jest fajne.
Jak to stracił? Bo odzyskał jeszcze i potem znowu stracił, i potem odzyskał, i potem znowu stracił, a potem odzyskał.
A bezludna wyspa właśnie.
właśnie, E, to wziąłabym tego, co najbardziej myślę, że...
Filipa byś wzięła.
Tak, bo on by sobie poradził.
Filip Zabielski na bezludnej wyspie. P O V. No i znowu zostałem na bezludnej wyspie. Nie mam tutaj nawet z kim rozmawiać. Nie ma jedzenia, małpy nie chcą mi usługiwać, a woda, woda nawet nie jest pitna. Spróbowałem i okazała się słona. Jestem rozwścieczony.
Która jest według ciebie taka najbardziej sympatyczna, że w sensie...
Sympatyczna?
No, że z nią jak przebywasz, to mógłbyś, wiesz, rozmawiać godzinami, że nie masz jakiegoś dyskomfortu, że wszystko...
No to Kinga, oczywiście, że Kinga.
A, bo ty ją wcześniej znałeś, no tak.
Ale Kinga, ja traktuję Kingę jako przyjaciółkę bardziej.
A mi się wydaje, że, ale mi się wydaje, że ona ciebie nie traktuje jako przyjaciela.
Blondino, on już nauczony, on już nauczony, jak wymuszać związki.
No, No trochę tak jest.
Trochę tak jest, Filip.
O,
Więc musisz z nią pogadać. Od niej to widać, że to jest więcej.
No, właśnie myślę, że taka miłość platoniczna.
No ostatnio na imprezie tam troszkę chciała tańczyć tak ze mną, no ale ona wie, że ja mam dziewczynę.
Trochę tak.
Ja jej mówiłem, że jej mówiłem, że ja wiecie, że jestem jej przyjacielem.
Pocałowaj się z Kingą, nie?
Co?
Ja słyszałem ogólnie.
Ale co na mnie najeżdżacie, jak to jest nieprawda, mówię wam, że nie.
A w ogóle tak zacznijmy od podstaw jak w szkole podstawowej. Dlaczego Filip Zabielski siedzi w jakichś laczkach biednych, nędznych, zamiast w swoich laczkach Gucci, w których powinien być?
Ona tak mówiła?
Nie, no ty, ja widziałem to.
I teraz myślałeś, że twoja dziewczyna się o tym nie dowie.
Ale jak mówiła? No słuchajcie, panowie, no nie róbcie takich rzeczy, bo to nie jest śmieszne, no. No nie wiem, ja... Nie, dobra.
Jestem obrażony!
Ej, A to miał być program od osiemnastu lat, nie?
ucieka przed prawdą!
To ci w osiemnastym roku życia obejrzy to z własnej woli, nie dla pieniędzy jak ja.
No i proszę bardzo, i co? Proszę, jest Kinga.
Cześć Kinga.
Czy całowaliśmy się? Oni mu coś gadają, że niby się zamknęliśmy w pokoju i się całowaliśmy.
Filip, a, a czemu teraz Kinga jest taka mokra?
Drugą winną.
Czemu ona jest taka mokra?
Prowadź świadków, a nie winną.
No powiedz.
A to bo patrz jak on zmusza.
No.
Patrz jak on zmusza.
No całowali-
Patrz jak on zmusza. Zobacz, zobacz.
No.
Mamy was.
Ale nie całowałem się z Kingą.
Dobra, dobra.
To nie jest beka, on wierzy w to. On serio uwierzył w swoje kłamstwo.
<laughs> Uwierzył w swoje kłamstwo, swoje własne. O, tak sobie wezmę włoski za uszy, bo dzisiaj założyłam kolczyki.
Dowiedziałaś się czegoś, bo ty tu byłaś wcześniej.
Yy, mówili Filipowi, w ogóle wszyscy wszystkim mówili, że niby się całowałam z Filipem, się zamknęliśmy w pokoju i Latino wierzył w swoje kłamstwa i wmawiał chłopakom, no i wierzą w to normalnie.
Co ty mówisz? A to jest kłamstwo.
No kłamstwo.
Chcę, że słyszysz o co chodzi. Serio? A, a co jeszcze słyszałaś?
Ale naprawdę stało. No nie, nie, tylko to, reszty nie słyszałam.
Coś jeszcze? Tylko to? A, a ty coś słyszałaś? No właśnie nie.
<laughs>
A ty? Nie usłyszałam nic.
Wiecie, że naprawdę, naprawdę nie podpisałabym się tutaj jak ci odważni ludzie.
O, za późno dziewczyny. Dlaczego zawsze my jesteśmy e, krok za, za nimi?
Nauczmy się
Wiecie, co jest bardzo śmieszne też? Nie powiem wam, które nazwiska, ale są takie nazwiska, które mówią mi w sumie sporo. I koniec! To jest koniec odcinka. Ja nawet nie musiałam aparatu odklikać, bo jakby kończy mi nagrywanie po pół godziny i zazwyczaj muszę zrobić klik i jeszcze raz nagrać i jakby lecimy dalej. Wiecie, ile moja surówka trwa w tym momencie? dwadzieścia cztery minuty i osiem sekund. Ten program trwa czternaście minut i trzydzieści osiem sekund. Tutaj naprawdę nie ma o czym mówić. Ale to przynajmniej pyk, pyk, szybko Ayden zmontuje, bez problemu. Nudni jesteście. W tym shame czy shame. Możemy tak zaskończyć w sumie.